Jak uśmiech dziewczyny kochanej, jak wiosny budzącej się wiew, jak świergot jaskółek nad ranem, młodzieńcze uczucia nieznane, jak rosa błyszcząca na trawie, miłości rodzącej się wiew. Tak serce raduje piosenki tej śpiew, piosenki o mojej Warszawie.
Witam Państwa serdecznie. Powiem szczerze, po takim opóźnieniu to mam nadzieję, że Państwo nam wybaczycie i mam nadzieję, że podsumowanie tego konkursu, wręczenia tym naszym wspaniałym uczniom nagród będzie tym takim momentem, który no, pozwoli w jakiś sposób zatrzeć te troszkę gorsze wrażenia na samego początku, ale podstawowym problemem to, co powiedziałem, to były drukarnie. Kolega wczoraj do czwartej w nocy siedział, aby poustawiać to graficznie, podpisywać nazwiska. Wiemy, że są też błędy z końcówkami i tak dalej. Prosimy wtedy Państwa gorąco o takie uwagi, my po prostu to wymienimy. Szanowni Państwo, pozwólcie, że przywitam, przywitam w pierwszej kolejności oczywiście gospodarza tego terenu, czyli panią dyrektor Zespołu Szkół w Ossowie, którą udało nam się, jestem bardzo pani wdzięczny, wspólnie zorganizować ten konkurs. Konkurs, powiem szczerze, po raz pierwszy organizowany w naszym powiecie. Tym większe pokłony dla pani, dla pani dyrektor Anny Zalewskiej. Ale również tego konkursu nie byłoby bez bardzo ważnych dla mnie osób, z którymi właściwie tak w ostatnim momencie bardziej żeśmy się poznali. Mówię o Fundacji Polskiego Państwa Podziemnego w osobie pani prezes Anny Lewak, ale również wiceprezes Fundacji Polskiego Państwa Podziemnego pani Hanny Świderskiej-Kocior. Jak ważna to była i jak zauważalna również na zewnątrz nasza inicjatywa, to proszę sobie wyobrazić, że patronaty nad tym naszym konkursem objęły tak znaczne instytucje jak Muzeum Powstania Warszawskiego, Instytut Pamięci Narodowej i tu chciałem od razu przywitać pana doktora Pawła Kosińskiego z Instytutu Pamięci Narodowej.
Ze Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej niestety nikt nie dotarł, ale chcę Państwu powiedzieć, że to również bardzo zacna in-, instytucja, która za każdy, na każdy nasz apel odpowiada, no między innymi nagrodami, patronatami. Proszę również e, przywitać, mam nadzieję, równie gorącymi e, brawami pana Wojciecha Boberskiego z Instytutu, Instytutu Sztuki Polskiej Na- Akademii Nauk, ale również ze Stowarzyszenia Polska jest Najważniejsza. Proszę nie mylić z byłą partią, bo to nie ma nic wspólnego, to jest po prostu stowarzyszenie. Pragnę również przywitać, niestety pan poseł przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości nie mógł do nas dzisiaj przybyć, a w jego imieniu nagrody będzie tutaj Państwu wręczał asystent Łukasz Kubicki. Również zaszczycił nas tutaj naszą, naszą obecnością asystent pana ministra Antoniego Macierewicza Bartłomiej Misiewicz. Mamy również tutaj naszego, mogę powiedzieć, przyjaciela, radnego powiatowego powiatu wołomińskiego, ale również prezesa Ogólnopolskiego Komitetu Pamięci księdza Jerzego Popiełuszki, który też w ostatniej chwili pozwolił dołączyć się do tej puli nagród w postaci płyt. Przedstawię Państwu Ryszarda Walczaka. Również pana Remigiusza Pracza, który nam też wydatnie pomagał tutaj w organizacji tego konkursu. Tam z tyłu ten pan z, z aparatem. Do tego pana, panu też podziękujmy i przywitajmy. Niezmiernie ważne, myślę, jest też ten element patronów medialnych i tutaj chciałem niskie pokłony w kierunku życiu, życia powiatu na Mazowszu i redakcji, że za, zaszczyciła, nagra materiał z, tego, z tych naszych uroczystości, no bo to myślę, że będzie szalenie ważne. Proszę Państwa, kilka zdań o powstaniu. Tak się zastanawiałem, w jaki sposób rozpocząć tę rozmowę i pomyślałem, abyśmy się wspólnie zastanowili, czym dla nas jest historia. Czy warto o niej mówić? Czym był pierwszy sierpień czterdziestego czwartego roku? I czy byłby ten pierwszy sierpień czterdziestego czwartego roku, gdyby nie wcześniejsze wydarzenia? Między innymi pierwszy wrzesień trzydziestego dziewiątego roku, ale również siedemnasty wrzesień trzydziestego dziewiątego roku, kiedy sowiecka Rosja wbiła nam nóż w plecy.
Po pięciu latach naród polski, między innymi Warszawa, postanowiła bezpośrednio swoich domostw, swoich, swoich miejsc życia bronić. W życiu młodego człowieka pięć lat to jest naprawdę bardzo dużo. Czyli mieliśmy ośmio-, siedmiolatków, a za pięć lat to już byli nastolatkowie. Niedawno byłem na zaproszenie e, Violetty Kowalczuk w Grodnie i tam zwiedzaliśmy groby. Grodno to był właśnie ten, te miejsce przed trzydziestym dziewiątym, w trzydziestym dziewiątym jeszcze na terenach Najjaśniejszej Rzeczpospolitej. Zwiedzając ten cmentarz, tam była, tam był jeden z grobów między innymi Tadeusza Jasińskiego, młodego chłopaka, trzynastoletniego. Grodno bardzo mocno broniło swojej niepodległości. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest porównanie również do Warszawy. Ten, ten trzynastoletni chłopiec bardzo chciał walczyć o wolne Grodno, o wolną Polskę. Został złapany przez y, Armię Czerwoną, przyczepiony jako żywa tarcza do czołgu. Był mocno ranny. Oddało się, udało się odbić tego młodego chłopaka. Konał na rękach swojej mamy. A mama powiedziała do niego: Tadziu, nic to. U bram już jest wojsko podziemne, armia podziemna. Czyli wiedząc, że jego, jej syn, jedyny syn umiera, tak ważną rzecz powiedziała w ostatnim momencie do jedynaka. Proszę Państwa, tutaj mamy również postać rotmistrza Witolda Pileckiego, naszego patrona, który między innymi jest, yy, brał udział w Powstaniu Warszawskim, ale najbardziej go znamy, choć jeszcze w świadomości naszej jest zbyt mało tej wiedzy odnośnie mediów, odnośnie wychowania szkolnego, który też brał udział w powstaniu, już nie będę opowiadał całej jego historii, ale tutaj mamy na dole takie zdanie, bo Oświęcim to była igraszka. Pewnie wielu z Państwa wie, o czym mówił Witold, ale być może nie wszyscy. Otóż to był jedyny ochotnik do K L Auschwitz. Jeżeli my wiemy, czym był Oświęcim, to była jedyna osoba, która się zgłosiła na ochotnika. Już nie będę opowiadał, jakie były przyczyny tego. Po dwuipółletnim pobycie, wielokrotnie ocierając się o śmierć, uciekł.
I wydawałoby się, że nic gorszego go nie może spotkać. A jednak spotkało. W tak zwanej wolnej Polsce, kiedy na terenie całej Europy cieszyła się ta Europa wolnością, to w Polsce wcale nie była, nie, to, to nie był oznaka zwycięstwa. Polska była dalej zniewolona. To, co Witold przeszedł, to pozwolił sobie porównać w Oświęcim i to było najwyraźne. To są jego słowa. Czym jest w takim bądź razie historia? Historia jest pewnym wykazaniem i wytłumaczeniem, jak, jak, jakimi my jesteśmy, a jakimi nie jesteśmy. Skąd się wzięła nasza kultura, nasze prawo, rodzina, barwy. Ta historia nie powstała jednego dnia, ale nie powstała wczoraj. To było budowane przez wieki. A więc jednego dnia nie powstało, nie wybuchło powstanie tylko dlatego, że to był jakiś kaprys albo nieszczęśliwa decyzja. To były pewne okoliczności, które spowodowały, że te powstanie wybuchło. Teraźniejszość dla myślącego człowieka jest pewną zagadką. Ale tę zagadkę rozwiązuje właśnie historia. Kto ją pozna, kto ją zna, to potrafi zrozumieć, co jest lepsze dla przyszłości. Dlatego jestem niezmiernie zadowolony, że tak dużo osób wzięło udział w tym naszym konkursie. Mogę powiedzieć, po-, poziom był naprawdę bardzo wysoki. Tutaj koledzy zaraz swoje zdanie na ten temat powiedzą, ale nie będą mogli powiedzieć czegoś innego. Nie dlatego, że ja tak teraz powiedziałem, tylko my żeśmy te informacje między sobą wymieniali. Proszę Państwa, jakie były cele konkursu? A więc uczczenie siedemdziesiątej rocznicy Powstania Warszawskiego, budzenie i utrwalanie dumy i dzie-, i z dziedzictwa narodowego, zainteresowanie uczniów historią naszego narodu oraz budzenie w nich poczucia dumy bycia Polakiem. Poziom prac plastycznych, tu zaraz poproszę kolegę, aby o tym opowiedział, ale był naprawdę na bardzo wysokim poziomie. To nie były tylko symbole, ale to była taka pewna e, inwencja twórcza, która spowodowała, że myśmy mieli naprawdę duży problem, jak e, wydzielić z tych prac te, które chcielibyśmy w dalszej kolejności ocenić. Ale pozwolicie Państwo, że podam Państwu Skład, skład komisji, bo to nie tylko my jako organizatorzy wchodziliśmy w skład komisji, ale między innymi pani dyrektor Anna Zaleska, pan Wojciech Boberski z Instytutu Sztuki Polskiej Akademii Nauk i Stowarzyszenia Polska jest Najważniejsza, wspomniany tutaj pan doktor Paweł Kosiński z Instytutu Pamięci Narodowej, doktor Grzegorz Hanula z Muzeum Powstania Warszawskiego, Anna Lisiewicz-Szarek, dyrektor Międzynarodowego Festiwalu Perła Baroku i Koncert Mistrzów, pani Renata Majewska, nauczycielka Zespołu Szkół Publicznych numer jeden w Kobyłce, pan Remigiusz Pracz, nauczyciel Zespołu Szkół w Kobyłce oraz Jacek Lewczuk, członek klubu Gazety Polskiej w Kobyłce imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego. Ja również byłem w tym składzie komisji. Przewodniczącym naszym był pan doktor Grzegorz Hanula z Muzeum Powstania Warszawskiego. Konkurs, który zorganizował klub, którego jestem przewodniczącym, Klub Gazety Polskiej imienia Rotmistrza Witolda Pileckiego, skupił wespół z tutaj szkołą pani dyrektor, zespołem szkół w Ossowie, został rozstrzygnięty. W konkursie wzięło udział sto dziewiętnaście uczniów. Prace były podzielone na klasy jeden trzy, jak Państwo wiecie, cztery sześć, gimnazjalne i ponadgimnazjalne. Ja bym teraz poprosił tutaj pana Wojciecha Boberskiego, aby w krótkich słowach opisał prace plastyczne, a w dalszej części pana doktora Kosińskiego, aby opowiedział o pracach pisemnych, bo to Państwu przybliży poziom, z jakim my żeśmy się musieli zmierzyć. Dla mnie to by pewnie byłoby, powiem szczerze, przytłaczające, natomiast tak zacne osoby naprawdę miały problem, aby rozstrzygnąć ten konkurs.